Hypixel zhakowany, Malti dostał bana, trycs pokazuje swoją twarz, nieudany start serwera Fommy'ego, nowy snapshot Minecrafta to bait, Blowek skomentował film FranALL'a, nowy trend wśród polskich minecraftowych twórców, czy Rezi wraca do Minecrafta? Witajcie, ja jestem Cpotwór, a to jest pierwszy materiał z newsów ze społeczności minecraftowej w Polsce i na świecie. Jeżeli ty też chcesz czynnie uczestniczyć w tej serii, serdecznie zachęcam do podsyłania swoich propozycji newsów, czy to na mojego Instagrama, czy też na mój serwer Discord. Pamiętajcie również o zostawieniu subika i lajka, pomoże to w wypozycjonowaniu tego materiału. Po pierwsze zaczniemy od tematu największego publicznego serwera w Minecrafcie, czyli Hypixela. Kilka dni temu miała miejsce nietypowa sytuacja, gdzie ktoś zhakował Hypixela. W momencie, kiedy próbowało się wbić na serwer, wyświetlał się zupełnie inny projekt, najprawdopodobniej osoby odpowiedzialnej za atak. Żeby tego było mało, celem nie był tylko serwer w Minecrafcie. Ofiarą padło również główne forum Hypixela. Po wpisaniu w wyszukiwarce hypixel kropka net pojawiała się ta wiadomość. Haker informował, że projekt zostaje zamknięty ze względu na brak płatności od inwestorów.
Hightail,
Potem jest wzmianka o ciężkiej pracy poświęconej w tworzenie gry w celu uwierzytelnienia wypowiedzi sprawcy. Czym jest To projekt grupy Hypixel, którego podjęła się już kilka lat temu.
Hightail.
Ma on na celu stworzenie osobnej gry. Jeżeli chcecie zobaczyć obszerniejszy materiał na temat tego projektu i czemu finalnie gra nie została jeszcze wydana, napiszcie mi w komentarzu. Żeby tego było mało, podając się za właścicieli Hypixela, haker prosił ludzi o przesyłanie dowolnej ilości kryptowalut pod wskazanym linkiem, informując, że dostaną oni w zamian coś specjalnego w grze. Z oczywistych powodów zacenzurowałem link
Chyba nie tylko problem
hakera dotyczący kryptowalut, ponieważ nie chcę, by ktokolwiek z was naciął się i omyłkowo wysłał takim ludziom pieniądze. Cały atak miał na celu wyłudzenie dużej ilości kasy od ludzi, w głównej mierze młodych osób grających w Minecrafta na Hypixelu. Do całej sytuacji na Twitterze Hypixel odniósł się w następujący sposób. Na profilu Hypixel Studio poinformowali tylko, że wiedzą o całej sytuacji panującej na ich stronach i pracują nad rozwiązaniem problemu. Natomiast obszerniej w informacje było na oficjalnym koncie Hypixel Server. Tam dowiedzieliśmy się, że nie ma powodów do obaw, aby jakiekolwiek konta użytkowników Minecraft zostały naruszone. Na obecną chwilę wszystko działa już poprawnie i gracze mogą spać spokojnie. Kolejny news to ban Maltiego, którego otrzymał na swoim live'ie. Rozmawiając z widzami na Discord, youtuber pokazał kamerkę jednego z nich, co okazało się być nieodpowiednie dla wytycznych społeczności YouTube'a. Osoba była niepełnoletnia, stąd takowa decyzja. Malti definitywnie powiedział, że kończy z pokazywaniem kamerek widzów, odwołał się od decyzji YouTube'a i już po niespełna trzech dniach otrzymał unbana. Teraz coś, czego totalnie nikt się nie spodziewał, czyli face reveal Trycsa. Bedwarsowy youtuber posiadający na swoim kanale ponad pół miliona subskrybentów zdecydował się na swoim dwudziestoczterogodzinnym streamie pokazać twarz. W momencie ujawnienia wizerunku oglądało go ponad sześć tysięcy osób. Cała transmisja została podzielona na trzy części ze względu na dużą ilość godzin. Sam Trycs był zszokowany ilością osób na live i widać było, że bardzo się cieszył.
Let's go. Oh my god, one hundred fifty more. Actually, there is five thousand people. Surely there are uh, one hundred fifty people who aren't subscribed. Subscribe quicker, man. Seven more. Oh! Oh, that's the wrong one. That's the wrong one.
Oh. Let's go. Not a scam, please do not unsubscribe. Why am I so... <laughs> Why am I so red? Why am I so red? Let's go. Now we just, now we just pretend that you cannot see me.
Pozostając w temacie Bedwars Community, parę dni temu, a dokładnie dwudziestego dziewiątego kwietnia, miał miejsce start serwera Fommy'ego. Nie wszystko poszło po myśli osób zarządzających projektem i finalnie nie udało się wystartować. Z błędów, jakie zgłaszali gracze, były to między innymi lagi, które uniemożliwiły rozgrywkę oraz różne inne mankamenty. Napisałem do Fommy'ego w tej sprawie, czy chciałby się jakoś na ten temat wypowiedzieć i uchylić rąbka tajemnicy, co mogło pójść nie tak. YouTuber odpowiedział, że nie chce na razie się wypowiadać, a przyczyną problemów był silnik, na którym był postawiony serwer oraz jego zła konfiguracja. Kolejna sprawa dotyczy firmy Mojang, która rozczarowała społeczność Minecrafta. Tytuł snapshota to jeden wielki bait, mówią otwarcie gracze. Ostatnie snapshoty w Minecrafcie nie przyniosły graczom tego, czego chcieli. Tym razem wśród reakcji na wprowadzone w aktualizacji dwadzieścia dwa W osiemnaście A zmiany trudno szukać tych pozytywnych, a nazwę snapshota New Place jednogłośnie uznano za jeden wielki clickbait. Jak możemy przeczytać na oficjalnej stronie Minecrafta, jedyne zmiany dotyczą Aleja, czyli moba, który w zeszłym roku wygrał na Mineconie, wizualnej zmiany sonicznego ataku Wardena i Sculk Sensors i Sculk Seekers. Wardeni nasłuchują od teraz najbliższej wibracji zamiast pierwszej, która do nich dotrze. Jednym słowem, nie tego oczekiwaliśmy. Rozgoryczenie fanów gry bardzo dobrze obrazują komentarze na Reddicie pod postem odnośnie tego update'u. Ewidentnie coś idzie z tymi zmianami nie tak. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Ten news jest raczej ciekawym follow-upem do starych czasów i powoduje przynajmniej u mnie lekki uśmiech na twarzy. U jednego z nowych twórców na platformie, FranALL'a, pod materiałem poprawiłem swój movement w godzinę, komentarz zamieścił stary wyjadacz minecraftowy, a mianowicie jeden z najpopularniejszych youtuberów w Polsce, czyli Blowek. Fajnie, że Karol da- dalej śledzi sobie scenę minecraftową i ja po cichu w sumie liczę, że jeszcze kiedyś w niej zagości, no ale to czas pokaże. Czy na YouTube również mogą pojawiać się treści stające się trendami, tak jak między innymi na TikToku? Zdecydowanie tak. Ostatnio można było to bardzo dobrze dostrzec, bo do Polski prosto z zagranicy wszedł ciekawy motyw i koncept odcinków o nowych serduszkach w Minecraft. Poprzez wykorzystanie datapaków umożliwiających dodawanie ciekawych serc, które trzeba zdobywać i odblokowywać podczas survivalowej rozgrywki, twórcy mocno to sobie upodobali. Filmy o tej tematyce dodali między innymi Bush, Wojan, Dave czy też Vito. Wcześniej podobne filmy pojawiły się u Enziego, Matrunera, Paliona, a nawet u Tobiasza. Jak widać, wszystkim się to podoba, a ja się cieszę, że zagraniczne trendy wchodzą również na nasze podwórko i zapewniają rozrywkę tak dużej ilości osób. Rezi wraca do Minecrafta? Słuchajcie, wszystko wskazuje na to, że tak. YouTuber na swoim pobocznym kanale Rezigiusz Reakcje dodał materiał, gdzie wraz ze swoim ziomkiem Markiem reagowali na materiały przedstawiające realistycznego Minecrafta, gdzie rzeczy wyglądały jak te w rzeczywistości. W pewnym momencie, a dokładniej w pierwszej minucie i trzydziestej sekundzie, Rezi zapytany, czemu nie chce grać w Minecrafta, odpowiedział, że może.
To byś grał dalej.
To bym grał dalej.
A dlaczego nie chcesz grać w Minecrafta?
Mogę. Jeśli chcielibyście, żebym wrócił do Minecrafta, wbijcie tutaj piętnaście tysięcy łap w górę.
I zrobimy serię powrót.
I że piętnaście tysięcy lajków pod y, tym materiałem oznacza jego powrót do tej gry. Remek pod filmem na obecną chwilę osiągnął już ponad trzydzieści osiem tysięcy lajków, więc mając nadzieję, że dotrzyma danej widzom obietnicy, jego powrót to już tylko kwestia czasu. To na tyle z newsów, ja będę leciał, zostaw suba i lajka, jak się spodobało oczywiście, to również udostępnij. Także co, siemano!